Chcesz dołączyć do klubu Oriflame? Wystarczy kliknąć link w opisie i otworzy się nowa karta. Wystarczy wpisać imię, nazwisko, maila. Hasło musi mieć 8 znaków, jedną wielką i jedną małą literę oraz jedną cyfrę. Wtedy wybieramy sobie zwrot grzecznościowy, pan, pani, inny. Możemy też nie wybrać nic. Datę urodzenia, dzień, miesiąc, rok. Numer telefonu koniecznie z plus 48, bez spacji. Tam przyjdzie na ten numer telefonu potwierdzenie. Tutaj adres dostawy zawsze możemy zmienić, ale jakiś musimy wpisać. Tutaj się pojawi numer opiekuna, to jest mój numer. Potwierdzamy, że chcę otrzymywać od Oriflame informacje o nowych produktach. Dostaniemy SMS-a lub maila. Jeżeli zaznaczymy tą zgodę, to dzięki temu ja będę mogła wysłać aktualne oferty, co jest przygotowane dla nowych klubowiczów na przykład. Akceptuję moje konto przez SMS. Oczywiście można kliknąć i przeczytać cały regulamin na spokojnie sobie. Jest to troszeczkę czytania, ale myślę, że warto się zapoznać, jakie są zasady i warunki. No to już jest koniec. I potwierdzamy, że przeczytaliśmy i akceptujemy. I klikamy potwierdź rejestrację. Wiadomo, ja teraz nie potwierdzę, bo nie wpisałam swoich danych, bo ja już mam swoje konto, ale potem otrzymamy informację SMS, w której będzie kod, który wpisujemy. Już tak naprawdę mamy aktywowane konto.